Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie będziemy mogli studiować Słowo Boże. Moi kochani, chciałbym, abyśmy dzisiaj zastanowili się nad pewnym bardzo ważnym tematem. To nie oznacza, że te, które wcześniej były tutaj opublikowane, były mniej ważne, bo każdy z nich jest ważny, ale ten jest taki naprawdę bardzo osobisty, ponieważ chciałbym, abyśmy zastanowili się nad kwestią tego, kim dla Ciebie osobiście jest Jezus Chrystus. Jest to bardzo istotna kwestia i to o tyle istotna, że sam Pan Jezus zapytał się o to swoich apostołów. Przeczytajmy Ewangelię Mateusza, 16 rozdział i tam wersety od 13 do 17. A gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał uczniów swoich, mówiąc: Za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni rzekli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. A on im mówi: A wy? Za kogo mnie uważacie? A odpowiadając, Szymon Piotr rzekł: Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego. A Jezus odpowiadając rzekł mu: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jonasza, bo nie ciało i krew objawiły ci to, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Niesamowity fragment. Zobaczcie, drodzy, o co Pan Jezus tutaj pyta. On mówi: za kogo ludzie mnie mają? Kim dla nich jestem? Za kogo mnie uważają? A potem pyta się bezpośrednio uczniów: a wy? Kim jestem dla was? Za kogo wy mnie uważacie? I dlatego powiedziałem, że jest to pytanie i jest to temat, który jest bardzo osobisty. Dlatego, że w zależności od człowieka każdy może odpowiedzieć na to pytanie nieco inaczej. Ale najważniejsze jest to, żeby odpowiedzieć na to pytanie szczerze. Pamiętam, jak kiedyś chodziłem od domu do domu i robiłem ankiety na temat religijności. Dużo się nachodziłem, dużo tych ankiet narobiłem w swoim życiu. Dzisiaj jest już to taka może troszeczkę przestarzała metoda, ale w tamtym czasie była bardzo skuteczna i umożliwiała Bezpośredni kontakt z człowiekiem, złożenie świadectwa, opowiedzenie czegoś o Panu Jezusie, poznania też nowych ludzi, ich potrzeb, problemów, dylematów. I bardzo lubiłem to robić, chociaż nie zawsze. Były takie okresy, kiedy ciężko mi było, ale generalnie była to jedna z moich ulubionych metod działania dla Pana Boga swego czasu. I jedną z takich kwestii, jednym z takich pytań, które były w tej ankiecie zamieszczone, to było właśnie pytanie, kim jest dla ciebie Jezus Chrystus? I były różne opcje do wyboru. Synem Bożym, Zbawicielem świata, Bogiem, tak? Tam jakieś tam inne były, już nawet nie pamiętam. Kilka opcji było. I też można było podać swoją. I muszę wam powiedzieć, że odpowiedzi były rozmaite. Naprawdę. Ludzie często nie potrafili wręcz odpowiedzieć na to pytanie, ale za każdym razem, kiedy było ono zadawane, no może nie za każdym razem, ale w zdecydowanej większości przypadków, powodowało refleksję. Ludzie zaczęli się zastanawiać, bo gdy usłyszeli pytanie, kim dla ciebie jest Jezus Chrystus, to to poruszyło taką czułą strunę i zaczęli myśleć. Niektórzy odpowiadali lekceważąco. <laughs> Najgłupszą taką odpowiedzią, jaką usłyszałem, to było to, że Jezus jest kosmitą. Znaczy w pewnym sensie jest, bo pochodzi spoza ziemi, tak? Ale to było w kontekście właśnie takim prześmiewczym, że to jest taka sama głupota jak to, że kosmici istnieją. Nie? Ale były też piękne odpowiedzi, bardzo głębokie, takie osobiste. I warto jest się przynajmniej od czasu do czasu nad tym zastanowić. Kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? Gdyby mnie ktoś postawił to pytanie, w pierwszej kolejności, bez namysłu, odpowiedziałbym, że Jezus jest moim najlepszym przyjacielem. Przyjacielem, który nie odwraca się ode mnie nigdy, nawet jeżeli ja odwracam się od Niego, jeżeli Go zawodzę, jeżeli zdarza mi się Go zranić. On mnie nie odrzuca. On zawsze jest gotów przyjąć mnie z powrotem, zawsze ma dla mnie czas, zawsze mnie kocha i akceptuje. I jest w stanie wszystko dla mnie poświęcić.
To jest ktoś, przy kim poczułem się osobą wartościową, wyjątkową, cenną. Ktoś, kto zwrócił na mnie uwagę i pokazał mi, że bardzo mocno mnie kocha. To zmieniło w moim życiu wszystko. Dopiero potem przyjąłem Go jako Zbawiciela, jako Boga, jako arcykapłana i tak dalej. Ale w pierwszej kolejności stał On się moim przyjacielem. W Piśmie Świętym, z tego co pamiętam, musiałbym dokładnie sprawdzić, więc nie bierzcie tego teraz jako taki 100-procentowy pewnik, ale wydaje mi się, że chyba tylko dwie osoby, czy trzy, są nazwane przyjacielem Boga. Tak bezpośrednio. Oczywiście Pan Jezus też do apostołów swoich mówił, że jesteście moimi przyjaciółmi, jeżeli będziecie czynić to, co wam nakazuję. Więc tutaj już mamy więcej niż jedną czy tam dwie osoby. Ale mi chodzi o to, że bezpośrednio Bóg tak nazywa jakiegoś człowieka. I przyjacielem Boga został nazwany Mojżesz i Dawid. Nie kojarzę żadnej innej osoby w Piśmie Świętym, która by tak została nazwana, co nie oznacza, że... A jeszcze Abraham. Mówiłem, że dwie, trzy osoby. Nie kojarzę, co nie oznacza, że Pan Bóg nie miał większej ilości przyjaciół, tak? Henoch na przykład był Bożym przyjacielem, Józef, Daniel, czy Eliasz na przykład, tak? To są wszystko przyjaciele Boga. Ale mi chodzi o to, że Pan Bóg bezpośrednio tak nazywa. To jest coś niesamowitego, coś wyjątkowego, kiedy Pan Bóg jest w stanie nazwać człowieka swoim przyjacielem. Tylko że on potrzebuje przyjaciół innego rodzaju. Przyjaciel taki, jakiego potrzebuje człowiek, to jest właśnie taki ktoś, komu zawsze możemy się zwierzyć, kto nie będzie nas oceniał, kto będzie przy nas zawsze, zwłaszcza w takich najciemniejszych chwilach naszego życia, kto będzie nas bronił za plecami, a twarzą w twarz wspierał, a nie uśmiechał się do nas pięknie, a za plecami nas krytykował i obmawiał.
To jest ktoś, kto poda pomocną dłoń, gdy trzeba, obejmie ramieniem, poklepie, powie: nie martw się, damy radę, albo przypomni jakieś doświadczenia, które przechodziłeś czy przechodziłaś i udało ci się wyjść z nich zwycięsko, albo powie, że podziwia ciebie za to czy za tamto, albo po prostu weźmie cię, nie wiem, na kręgle, <laughs> na, nie wiem, oranżadę, na jakiś spacer, żeby oderwać twoje myśli od tego, co negatywne. Ktoś, kto potrafi cieszyć się z twoich sukcesów, nie zazdroszcząc ci tego. To jest prawdziwy przyjaciel. Taka przyjaźń jest możliwa. To nie jest jakieś tutaj słowotwórstwo, czy jakieś widzimisię, jakaś fikcja, tak? Takie przyjaźnie są, istnieją. Ale Pan Bóg nie potrzebuje kogoś takiego, bo Jemu niczego nie brakuje. On nawet sam powiedział, gdybym czegoś łaknął czy pragnął, nie mówiłbym ci o tym, bo mój jest świat i wszystko, co go napełnia. Ale Pan Bóg potrzebuje przyjaciół, którzy będą posłuszni Jego słowu. Dlatego powiedział, jesteście moimi przyjaciółmi, jeżeli będziecie czynić to, co wam nakazuję. Miłość do Boga i przyjaźń z Nim objawia się w stylu życia, w posłuszeństwie, w przestrzeganiu Bożych standardów. I to jest coś, co świadczy o tym, że dany człowiek jest przyjacielem Boga. Niesamowicie odpowiedzialna funkcja. Ale powiem wam szczerze, że to jest coś niesamowitego mieć świadomość tego, że Bóg nazywa cię swoim przyjacielem. Coś pięknego. No ale to jest w moim przypadku, tak? Ja powiedziałem, że w pierwszej kolejności bym powiedział, że to jest mój najlepszy przyjaciel, dopiero później te wszystkie tytuły, które ma, funkcje, które pełni. A kim on jest dla ciebie? Warto by było, abyś dzisiaj odpowiedział sobie na to pytanie. Pomodlimy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, z całego serca dziękujemy Ci za to, że mogliśmy dzisiaj, Panie, zastanowić się pokrótce nad tym tematem. Kim dla nas jesteś?
Panie, spraw, abyśmy tak na poważnie mogli się dzisiaj nad tym zastanowić. Abyśmy może nawet uklęknęli przed Tobą, czy jeżeli jesteśmy teraz w jakimś miejscu, gdzie nie ma możliwości klęknąć, nie wiem, jedziemy samochodem, czy cokolwiek, żeby nasze myśli wzniosły się do Ciebie, Panie, i żebyśmy mogli zbadać swoje serca i zastanowić się, jaką wartość przedstawiasz w naszym życiu, kim tak naprawdę dla nas jesteś. Czy faktycznie jesteś tym, który jest najważniejszy, tym, który jest najcenniejszy w naszym życiu? Czy może ktoś lub coś jest ważniejszy niż Ty? Ty powiedziałeś, Panie, że jeżeli ktokolwiek lub cokolwiek jest ważniejsze od Ciebie w naszym życiu, to nie jesteśmy godni być nazywani Twoimi uczniami. Ty w niepodzielny sposób chcesz panować w naszym życiu i mieć pierwsze miejsce. Nie dlatego, że jesteś egoistą, ale dlatego, że tylko wtedy, kiedy Ty jesteś na pierwszym miejscu, wszystko jest na właściwym miejscu i wszystko zmierza we właściwym kierunku. Nie ma fundamentu innego, na którym można budować, jak tylko ten, który został już ustanowiony, a którym jest Jezus Chrystus. Pomóż nam o tym pamiętać, Panie, i pomóż nam Ciebie pokochać tak, jak na to zasługujesz. Prosimy Ciebie o to właśnie poprzez imię i zasługi Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za uwagę. Dziękuję za to, że byliście, że wysłuchaliście tego materiału. Liczę na Wasze lajki, komentarze, subskrypcje, rozsyłanie tych materiałów do innych osób. Bardzo mi pomożecie w ten sposób rozwijać kanał. A jeżeli ktoś chciałby jeszcze swoją cegiełkę tutaj dołożyć inaczej, to zachęcam też do modlitwy za moją służbę i jeśli macie życzenie też wspierania jej darami, to bardzo pomaga w rozwoju tej działalności i docieraniu do większego grona osób. Naprawdę Wam dziękuję, że jesteście, że tworzycie tą rodzinę mocnego fundamentu i za każdego i każdą z Was jestem wdzięczny z całego serca Panu Bogu. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, miłego dnia życzę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.